Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje o naśladowaniu Chrystusa Tomasza a Kempis w tłumaczeniu ojca Władysława Lohna z Towarzystwa Jezusowego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, wspomóż mnie, abym nie tylko słuchał tych treści, ale nimi żył. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Nie należy dowierzać każdemu słowu i domysłowi, ale wszystko ostrożnie i cierpliwie trzeba po Bożemu rozważać. Niestety, jesteśmy tak słabi, że łatwiej nam źle niż dobrze o innych sądzić i mówić. Ludzie doskonali nie wierzą łatwo każdemu opowiadaniu kogokolwiek, bo znają ułomność ludzką skłonną do złego, zwłaszcza w mowie. Dobry Boże, dziękuję Ci za tych kilka zdań, które wysłuchałem. Spraw, abym w moim życiu naśladował Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Maryjo, wspomożycielko wiernych, módl się za nami. Amen.
Zaczerpnięte treści pochodzą z dzieła o naśladowaniu Chrystusa Tomasza a Kempis w tłumaczeniu ojca Władysława Lohna. Pełna wersja audiobooka, książka lub e-book dostępne na stronie na jej głowie kropka p l.